Jak ona zamierza przenieść te zapasy medyczne? Biegiem? Wybuchł śmiech, gdy drobna kobieta stanęła przed magazynem zaopatrzenia, z ramionami owiniętymi wokół paczek z bandażami, krwią, adrenaliną i sprzętem medycznym. Żadnego pojazdu, żadnych świateł priorytetowych. Komandosi z SEALs tam są. Minuta spóźnienia oznacza, że ktoś umrze. Nie odpowiedziała, tylko skinęła głową. Przypięła mocno torbę medyczną do pleców, a potem pobiegła prosto w ogień. 9 sekund później w szpitalu polowym zamigotało zielone światło sygnałowe. Nikt nie mógł w to uwierzyć. Daria Michajłow, 28 lat, Europejka. Ciemnobrązowe włosy związane z tyłu, zgrabna, drobna sylwetka, szczupła budowa ciała dzięki lekkoatletyce, którą trenowała od dzieciństwa. Zimne oczy, nigdy nie podnosiła głosu. Daria została przydzielona do wysuniętej bazy Sławon Sotinegi Swan Watch, niedaleko strefy walk między siłami specjalnymi a lokalną milicją w regionie górskim. Rola: wsparcie transportu zaopatrzenia medycznego. Bez stopnia wojskowego, bez udziału w walce, tylko pomocnicza linia zaopatrzenia. Wszyscy nazywali ją Logistyka 9B. Nikt nie pamiętał jej imienia. Oficerowie logistyki ciągle z niej żartowali, ponieważ zawsze nosiła ten stary stoper, zapisywała prędkości poruszania się po różnych trasach na terenie bazy i biegała każdego ranka, nawet gdy padał śnieg. Pewnego razu zasugerowała, by spróbować dostawy ręcznej zamiast używać pojazdów zaopatrzeniowych, ponieważ pojazdy nie mogą przejechać przez północny szlak. Wyśmiano ją. To nie olimpiada. W punkcie medycznym niski rangą żołnierz szepnął: jeśli ma być dostawa dla Sealsów, niech zrobi to ktoś, kto umie strzelać. Daria milczała. Ale nadszedł ten fatalny dzień, gdy zespół SEALs zgłosił pilne zapotrzebowanie. Potrzebujemy krwi, leków przeciwwstrząsowych w ciągu 3 minut. Pojazdy nie mogą wjechać. Ścieżka oczyszczona z min nie jest gotowa. W punkcie medycznym wybuchła panika. Nikt nie był w stanie tam wejść, ponieważ artyleria zwęziła trasę, wykrywacze min nie zostały użyte, a dozwolony czas wynosił tylko 3 minuty, zbyt krótko, by cokolwiek zaplanować. Daria wystąpiła naprzód, wskazując na mapę. Zmierzyłam tę trasę. Jeśli pobiegnę, dotarcie do perymetru SEALs zajmie mi 9 sekund, dokładnie do punktu kryzysowego. Mogę unieść wystarczająco dużo. Wszyscy byli oszołomieni. Pielęgniarka naczelna wybuchnęła śmiechem. Ręcznie? W 9 sekund? Daria nic nie powiedziała. Użyła liny, by mocno przymocować małą torbę medyczną do pleców i przypięła dodatkowe opakowania adrenaliny do ramienia. Pozostali pracownicy logistyki patrzyli sceptycznie. Sierżant Hayes potrząsnął głową. Dzieciak da się zabić, próbując zgrywać bohatera. Oficer medyczny Torres skrzyżował ramiona. To szaleństwo. Potrzebujemy właściwego protokołu ewakuacji, a nie jakiegoś biegowego eksperymentu.
Ale zegar tykał. Przez radio dobiegały rozpaczliwe głosy. Mamy rannego, krytyczne krwawienie. Potrzebna natychmiastowa interwencja. Daria ostatni raz sprawdziła stoper. Przebiegła tę trasę 47 razy podczas porannych treningów. Znała każdą dziurę, każdy kawałek gruzu, każdą niewielką zmianę wysokości. To, co inni postrzegali jako niemożliwy do pokonania teren, ona widziała jako precyzyjnie zmapowany kurs. Dowódca bazy, pułkownik Peterson, w końcu się odezwał. Nie mamy innych opcji, jeśli myśli, że da radę. Zamilkł, patrząc na młodą kobietę, która stała całkowicie spokojna, podczas gdy wszyscy inni okazywali widoczny stres. Idź. Daria po raz ostatni poprawiła zaopatrzenie, upewniając się, że nic się nie przesunie podczas biegu. Rozkład ciężaru musiał być idealny. Każda nierównowaga kosztowałaby cenne milisekundy. Zajęła pozycję przy wyjściu z magazynu, przykucnęła nisko jak sprinter na starcie. Przez słuchawkę słyszała coraz bardziej pilne komunikaty zespołu SEALs. 30 sekund i go stracimy. Gdzie to wsparcie medyczne? Potrzebujemy tych zapasów teraz. Byłem kiedyś w małej bazie, gdzie transport pojazdami był prawie niemożliwy. Była tam kobieta, bez stopnia wojskowego, niczym szczególnym się nie wyróżniała, która przeniosła cały ładunek zaopatrzenia medycznego przez stare pole minowe podczas deszczowej nocy. Nigdy nie zapomnę momentu, gdy postawiła tę torbę medyczną i powiedziała tylko jedno zdanie. Wszyscy wciąż żyją. To był pierwszy raz, kiedy zrozumiałem, że osoba, która ratuje ci życie, czasami nie musi nosić broni. 3, 2, 1. Wystrzeliła. Kamera uchwyciła obraz. Postać pędząca przez ostrzał, pochylająca się, by ominąć leje, przeskakująca przez bariery z drutu kolczastego. Ale to, czego kamera nie mogła pokazać, to precyzja. Daria nie tylko biegła, realizowała trasę, którą zapamiętała co do centymetra. Krok tutaj, aby uniknąć luźnego żwiru, który by ją spowolnił. Schylenie się dokładnie, w tym miejscu, gdzie linia strzału snajpera była zablokowana przez gruz. Przeskok nad drutem kolczastym pod precyzyjnym kątem, który utrzymałby jej pęd. Jej oddech pozostawał kontrolowany, rytmiczny. Zapasy medyczne nie podskakiwały ani się nie przesuwały. Wszystko było unieruchomione dzięki technice doskonalonej przez miesiące tajnych treningów. W czwartej sekundzie minęła połowę drogi. Wokół niej wybuchł ostrzał, ale ona przestudiowała jego schematy. Znała pozycję wroga, ich timing, ich martwe punkty. To nie było lekkomyślne bohaterstwo, to była skalkulowana precyzja. W siódmej sekundzie dotarła do strefy zagrożenia, gdzie większość prób by się nie powiodła. To tutaj pojazdy grzęzły, gdzie żołnierze kryli się i czekali na wsparcie. Ale Daria zidentyfikowała wąski Korytarz o szerokości zaledwie metra, gdzie teren zapewniał naturalną ochronę. Prześlizgnęła się przez niego jak woda, znajdując ścieżkę najmniejszego oporu. 9 sekund. Pojawiła się na pozycji SEALs jak duch. Torba medyczna wychyliła się do przodu jednym płynnym ruchem, gdy upadła na kolano obok rannego żołnierza. W szpitalu polowym zamigotało zielone światło. Medyk SEALsów, Cormac Rodriguez, chwycił zapasy. Jego ręce już pracowały, zanim jego mózg w pełni przetworzył to, co się właśnie stało. Jak do diabła ona? Nieważne. Johnson traci za dużo krwi. Oficer medyczny przez radio krzyknął. Dokładnie na czas. Jakiej trasy użyła? W bazie ludzie zaczęli sprawdzać akta. Brak certyfikatu bojowego dla Darii. Brak wojskowego szkolenia medycznego. Tylko jedna mała notatka. Wyniki sportowe, klasa A, Uniwersytet w Mińsku. Ale było coś więcej. Ukryta w tajnej teczce, do której nikt nie zaglądał od 5 lat, była inna historia. Daria Michajłow była częścią eksperymentalnego programu o nazwie Inicjatywa Taktycznego Wsparcia Medycznego. Projektu, który szkolił cywilów o wyjątkowych zdolnościach sportowych do wykonywania awaryjnych dostaw w strefach walki, gdzie tradycyjne pojazdy nie mogły działać. Program został zamknięty po wypadku treningowym, w którym rannych zostało 3 uczestników. Większość ochotników zrezygnowała. Daria była jedyną, która poprosiła o pozostanie, nie jako personel wojskowy, ale jako wsparcie cywilne. Jej akta szkoleniowe pokazywały coś niezwykłego. Potrafiła przebiegać skomplikowane tory przeszkód z zawiązanymi oczami, nosić 30 funtów sprzętu bez utraty prędkości i poruszać się po niebezpiecznym terenie z precyzją, która imponowała nawet instruktorom sił specjalnych. Ale w jej aktach znajdowała się osobista notatka, napisana przez dyrektora programu. Daria odmawia wszelkich ról bojowych. Zapytana, dlaczego kontynuuje trening, odpowiedziała: ktoś musi być w stanie dostarczyć to, co potrzebne, wtedy, gdy ma to największe znaczenie. Na pozycji SEALsów Cormac Rodriguez gorączkowo pracował nad stabilizacją rannego żołnierza. Zapasy, które przyniosła Daria, były dokładnie tym, czego potrzebował. Nie tylko odpowiednim sprzętem, ale zapakowanym dokładnie w takiej kolejności, w jakiej by go użył. Bez szukania, bez grzebania w niezorganizowanej torbie. Kto ją nauczył tak pakować sprzęt medyczny? Mruknął, zakładając kroplówkę. Ranny komandos, podoficer Williams, był na tyle przytomny, by wyszeptać: czy ktoś naprawdę przebiegł przez to piekło, żeby przynieść nam sprzęt medyczny? 9 sekund, potwierdził Rodriguez, sprawdzając zegarek. Nigdy czegoś takiego nie widziałem. Przez radio rozległ się głos pułkownika Petersona. Daria, zgłoś status. Jej spokojna odpowiedź nadeszła natychmiast. Misja wykonana. Wracam do bazy. Negatywnie. Zostań na pozycji, aż będziemy mogli cię bezpiecznie ewakuować. Z szacunkiem, panie pułkowniku, znam bezpieczną drogę powrotną. Inna ścieżka, ten sam czas.
Zanim ktokolwiek zdążył zaprotestować, znów zniknęła. Tym razem obrała szerszy łuk, który omijał bezpośredni ostrzał, ale dodawał kluczowe sekundy. Mimo to pojawiła się w bazie w niecałe 15 sekund, poruszając się z tą samą kontrolowaną precyzją. Oficerowie logistyki, którzy wcześniej z niej drwili, stali w osłupieniu. Sierżant Hayes podszedł do niej powoli. Jak długo potrafisz to robić? Daria wzruszyła ramionami, zdejmując torbę medyczną. Trenowałam do takich sytuacji, od kiedy tu przybyłam. Wydawało się, że może być przydatne. Oficer medyczny Torres potrząsnął głową z niedowierzaniem. Przydatne? Właśnie uratowałaś życie człowieka, biegnąc przez aktywną strefę walk. Do tego służyły te zapasy. Powiedziała po prostu, jakby ryzykowanie życia w 9-sekundowym sprincie przez ostrzał było najnaturalniejszą rzeczą na świecie. Pewien medyk opowiedział mi kiedyś o sytuacji, gdy zapasy wleciały w nasze ręce jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Myślałem, że to dron, powiedział. To nie był dron. To była osoba. Później, gdy go o to zapytałem, tylko potrząsnął głową i powiedział: nie wiem, skąd się wzięła. Ale gdyby jej tamtego dnia nie było, mój zespół byłby teraz tylko zimnymi ciałami. Dowódca sił specjalnych, pułkownik Marcus Rees, osobiście przyszedł do punktu medycznego, by spotkać się z Darią. Nie zapytał wprost. Zamiast tego wyciągnął starą fotografię, ziarniste zdjęcie z wojskowych zawodów lekkoatletycznych w Polsce 5 lat wcześniej. Zwyciężczyni biegu przez teren mieszany z przeszkodami, z rekordowym czasem 9,4 sekundy. Daria. Te zawody nigdy nie zostały oficjalnie opublikowane, powiedział, ponieważ były częścią nieoficjalnego programu szkolenia wojskowego po incydencie Bravo 9, gdzie 5 medyków bojowych nie dostarczyło zapasów na czas. Po tym incydencie utworzono eksperymentalną jednostkę szybkiego zaopatrzenia taktycznego. Daria była jedyną osobą, która ukończyła wszystkie ćwiczenia szkoleniowe, a potem zniknęła z akt powód. Podczas ćwiczeń z ostrą amunicją prawie zginęła z powodu awarii radaru i odmówiła przyjęcia stopnia wojskowego, ponieważ nie chciała być wojownikiem. Ale wciąż prosiła o pozostanie. Chce tylko dostarczyć to, co potrzebne, we właściwym czasie. Pułkownik Rees stanął na baczność i zasalutował. Wezwaliśmy wszystko, co mogliśmy dostać, a ty to dostarczyłaś. Nie stopniem, ale samym cennym czasem. Teczka, którą jej pokazał, zawierała szczegóły, o których nawet ona zapomniała. Jej wyniki szkoleniowe były nie z tej ziemi, nie tylko pod względem prędkości, ale także podejmowania decyzji pod presją, optymalizacji trasy i tego, co instruktorzy nazywali empatią taktyczną, zdolnością do dokładnego zrozumienia, co jest potrzebne w sytuacjach kryzysowych. Była tam ocena psychologiczna z okresu jej szkolenia.
Badana wykazuje niezwykłe połączenie zdolności fizycznych i inteligencji emocjonalnej. Odmawia ról przywódczych, ale wykazuje naturalną zdolność do pojawiania się dokładnie tam, gdzie jest potrzebna i wtedy, gdy jest potrzebna. Zalecenie. Wykorzystać w charakterze wsparcia, gdzie jej unikalne umiejętności mogą ratować życie, nie wymagając od niej jego odbierania. Program był tajny, wyjaśnił Rhys, ponieważ próbowaliśmy rozwiązać problem, który według konwencjonalnej doktryny wojskowej był niemożliwy. Jak dostarczyć krytyczne zapasy do odizolowanych pozycji, gdy pojazdy nie mogą przejechać, helikoptery nie mogą wylądować, a drony są zestrzeliwane? Otworzył kolejną teczkę. Po Bravo 9 straciliśmy 3 dobrych żołnierzy, ponieważ zapasy medyczne dotarły 4 minuty za późno. 4 minuty? Właśnie udowodniłaś, że odpowiednia osoba może pokonać niemożliwy teren w 9 sekund. Daria spojrzała na zdjęcia z czasów szkolenia. Młode twarze innych ochotników, którzy próbowali i ponieśli porażkę, zrezygnowali lub zostali ranni. Była jedyną, która wciąż stała. Dlaczego nigdy nikomu nie powiedziałaś o swojej przeszłości? Zapytał Rhys. Ponieważ nie chodziło o szkolenie, odpowiedziała cicho. Chodziło o potrzebę. Każdego ranka, gdy biegałam tymi trasami, nie ćwiczyłam do zawodów. Uczyłam się, jak kogoś uratować. Pułkownik skinął głową powoli. Zespół SEALs chce się z tobą spotkać. Nie żeby cię rekrutować, rozumieją twoje stanowisko w sprawie ról bojowych, ale żeby się od ciebie uczyć. Później tego samego dnia komandosi, którzy otrzymali od niej ratującą życie dostawę, zebrali się w sali odpraw. Podoficer Williams, już ustabilizowany i dochodzący do siebie, przemówił jako pierwszy. Proszę pani, jestem w operacjach specjalnych od 12 lat. Widziałem niemożliwe misje wykonywane przez niesamowitych ludzi, ale to, co pani dzisiaj zrobiła, to było coś innego. Sierżant sztabowy Cooper, dowódca zespołu, dodał: Szkolimy się latami, by poruszać się po wrogim terytorium. Zrobiła to pani lepiej niż ktokolwiek z nas, niosąc zapasy medyczne w 9 sekund. Daria poruszyła się nieswojo. Zrobilibyście to samo. Nie, powiedział stanowczo Williams. Próbowalibyśmy przebić się siłą. Pani znalazła sposób na ratowanie życia bez oddania strzału. To wymaga innego rodzaju odwagi. Cormac Rodriguez wyciągnął swoje notatki polowe. Sposób, w jaki spakowała pani te zapasy. Wszystko, czego potrzebowałem, było w dokładnej kolejności, w jakiej bym tego użył. Worki z krwią miały stabilną temperaturę, adrenalina była odmierzona, nawet bandaże były zwinięte do szybkiego użycia. Miała pani szkolenie medyczne? Obserwowałam pracę medyków, powiedziała Daria. Nauczyłam się, czego potrzebują i kiedy tego potrzebują. Jeśli miałam ryzykować przenoszenie zapasów przez ostrzał, musiały być idealne. Zespół wymienił spojrzenia. Nie chodziło tu tylko o szybkie bieganie. Chodziło o zrozumienie misji na poziomie, który wykraczał poza podręczniki szkoleniowe. Pułkownik Rise wstał.
Z dniem dzisiejszym wdrażamy coś, co nazywamy protokołem 9S. 9-sekundowa reakcja awaryjna. Nie tylko do dostarczania zaopatrzenia, ale do każdej sytuacji, w której konwencjonalne metody nie działają, a sekundy oznaczają różnicę między życiem a śmiercią. Spojrzał prosto na Darię. Nie prosimy cię, byś została żołnierzem. Prosimy cię, byś nauczyła żołnierzy myśleć tak jak ty. Pierwsza lekcja była prosta, ale rewolucyjna. Zamiast próbować pokonywać przeszkody siłą, znajdź ścieżkę, która w ogóle nie wymaga siły. Doktryna wojskowa uczy nas przebijać się przez problemy, wyjaśnił Riz zebranym oficerom. Daria uczy nas opływać je. W ciągu tygodnia inne jednostki prosiły o naukę protokołu 9S. Szkolenie nie polegało na szybkim bieganiu. Polegało na zrozumieniu terenu, timingu i ludzkiej potrzeby na poziomie intuicyjnym. Daria znalazła się w dziwnej pozycji bycia jednocześnie niewidzialną i niezbędną. Wciąż nie nosiła stopnia, wciąż nie otrzymywała oficjalnego uznania, ale żołnierze w całej bazie zaczęli zwracać się do niej po porady we wszystkim. Od planowania tras po optymalizację sprzętu. Sekret, powiedziała grupie młodych żołnierzy, nie polega na byciu szybszym czy silniejszym. Polega na byciu dokładnie tam, gdzie trzeba, dokładnie wtedy, kiedy trzeba, z dokładnie tym, co jest potrzebne. Jeden żołnierz zapytał, skąd wiesz, co jest potrzebne? Słuchasz, powiedziała po prostu. Nie tylko rozkazów, ale wszystkiego. Dźwięk czyjegoś oddechu mówi ci, ile masz czasu. Sposób, w jaki się porusza, mówi ci, czego potrzebuje najpierw. Teren mówi ci, jak tam dotrzeć. Oficerowie logistyki, którzy kiedyś z niej drwili, teraz prosili ją o radę w sprawie efektywności łańcucha dostaw. Personel medyczny konsultował z nią protokoły awaryjne. Nawet jednostki bojowe chciały zrozumieć jej podejście do poruszania się pod ostrzałem. Ale być może najważniejszą zmianą było to, jak ludzie zaczęli myśleć o samym bohaterstwie. 9 sekund ratuje życie. Jeśli wierzysz, że nawet sekundy mogą przenosić życie przez pola bitew, otwarto nowy program szkoleniowy. Nie tylko dla medyków czy logistyków, ale dla wszystkich. Protokół 9S. Dostawa poniżej 12 sekund. Daria stała przed klasą, ale nie trzymała mikrofonu. Po prostu biegła obok nich, prowadząc ich przez każdy odcinek niestabilnego gruntu, kierunek wiatru, jak ścisnąć sprzęt na ramionach, nie powodując wibracji. Młody kursant powiedział: kiedyś myślałem, że jeśli nie nosisz broni, jesteś bezużyteczny, ale kiedy dostarczyłaś ten worek z krwią w dokładnie odpowiednim momencie, zrozumiałem, że niektórzy ludzie ratują życie, nie pociągając za spust.
Szkolenie nie przypominało niczego, co wojsko widziało wcześniej. Zamiast torów przeszkód zaprojektowanych do testowania siły i wytrzymałości, były to kursy precyzji, które uczyły świadomości przestrzennej, timingu i tego, co Daria nazywała empatią taktyczną. Nie uczcie się tylko trasy, instruowała. Dowiedzcie się, dlaczego ta trasa istnieje. Każda ścieżka mówi wam, czego doświadcza osoba potrzebująca pomocy. Kursanci uczyli się czytać teren jak język. Lekkie zagłębienie w ziemi mogło wskazywać na niedawny ostrzał. Unikaj go. Specyficzny wzór gruzu sugerował pozycję snajpera. Użyj go jako osłony. Kierunek wiatru wpływał nie tylko na ruch, ale także na dźwięk, co decydowało, czy można podejść niezauważonym. Ale najważniejsza lekcja była psychologiczna. Prędkość bez celu to tylko ruch. Cel bez prędkości to tylko intencja. Połącz je, a możesz ratować życie. Program przyciągnął uwagę innych baz wojskowych, potem cywilnych służb ratunkowych, a w końcu międzynarodowych organizacji humanitarnych. Protokół 9S był adaptowany do akcji ratunkowych po trzęsieniach ziemi, pomocy w czasie powodzi i w nagłych wypadkach medycznych w miastach. 6 miesięcy po tym 9-sekundowym biegu Daria otrzymała list od koordynatora pomocy w przypadku katastrof w Azji Południowo-Wschodniej. Twoje szkolenie uratowało 17 osób podczas trzęsienia ziemi w Dżakarcie. Kiedy konwencjonalny sprzęt ratunkowy nie mógł dotrzeć do uwięzionych ocalałych, członkowie naszego zespołu użyli zasad 9S, by dostarczyć tlen i wodę przez niemożliwe do pokonania przestrzenie. W rogu korytarza bazy zamontowano małą tabliczkę. Nie każdy ma prawo strzelać, ale każdy może ratować, jeśli wie, jak biec we właściwym czasie. Poniżej stary stoper Darii był wystawiony w małej gablocie. Już nie działał, ale służył jako przypomnienie o tym, co można osiągnąć, gdy precyzja spotyka się z celem. Młodzi żołnierze często zatrzymywali się i patrzyli na niego przed wyruszeniem na misję. Niektórzy dotykali szklanej gabloty na szczęście. Inni po prostu stali w ciszy, myśląc o różnicy między byciem szybkim a byciem dokładnie na czas. Zespół SEALs, który Daria uratowała, utrzymywał regularny kontakt. Przesyłali aktualizacje ze swoich misji, nie z powodów taktycznych, ale ponieważ chcieli, by wiedziała, że życie, które uratowała, wciąż ratuje innych. Podoficer Williams napisał: byłem na 14 misjach od tamtego dnia. Każde życie, które pomogłem uratować, każdy ranny żołnierz, którego opatrzyłem, każda udana operacja. Wszystko to ma swój początek w 9 sekundach, kiedy ktoś, kogo nigdy nie spotkałem, przebiegł przez ostrzał, by utrzymać mnie przy życiu.
Protokół 9S ewoluował poza zastosowania wojskowe. Lekarze na oddziałach ratunkowych adaptowali go do reagowania na urazy, zespoły poszukiwawczo-ratownicze używały go w sytuacjach awaryjnych w dziczy, a nawet strażacy włączyli jego zasady do nawigacji w płonących budynkach. Ale w swej istocie pozostał dokładnie tym, co Daria zawsze zamierzała. Sposobem na bycie dokładnie tam, gdzie jesteś potrzebny. Dokładnie wtedy, kiedy jesteś tam potrzebny, z dokładnie tym, co jest wymagane, by uratować życie. Centrum szkoleniowe umieściło proste motto nad wejściem. Prędkość służy celowi. Cel służy życiu. Komentarz. Podążałbym za jej czasem. Jeśli wierzysz, że zaufanie zdobywa się w każdej sekundzie, po ostatniej sesji treningowej Daria opuściła bazę po cichu. Położyła swój stary stoper na stojaku ze sprzętem z ledwo widocznym napisem 9 sekund. Ale w rękach właściwej osoby to całe życie. Zegarek już nie działał, ale pozostał przy wejściu do magazynu. Za każdym razem, gdy rozlegał się alarm, ludzie patrzyli na niego jak na przypomnienie. Podczas uroczystości żałobnej dla rannych żołnierzy Sealsi postanowili odczytać nie nazwiska dowódców, ale czas. 9 sekund. Wystarczająco na życie. To, co sprawiło, że historia Darii rozeszła się po świecie, to nie tylko dramatyczny ratunek, to było to, co reprezentowała. W świecie opętanym bronią, technologią i przytłaczającą siłą, jedna osoba udowodniła, że czasami najpotężniejszą rzeczą, jaką można zrobić, jest po prostu pojawienie się w dokładnie odpowiednim momencie. 6 miesięcy później do bazy przyszedł list adresowany do kobiety, która przebiegła 9 sekund. Był od cywilnego ratownika medycznego z Chicago. Nigdy nie słyszałem o wojskowych protokołach zaopatrzenia, ale ktoś udostępnił twoją historię online. W zeszłym tygodniu użyłem tego, czego nauczyłem się o optymalizacji trasy i timingu, by dotrzeć do ofiary wypadku samochodowego. Różnica między jej życiem a śmiercią wynosiła dosłownie sekundy. Dotarłem na czas, ponieważ nauczyłem się myśleć tak jak ty. Podobne listy zaczęły napływać z całego świata. Ratownicy, nauczyciele, nawet rodzice pisali o tym, jak zasady 9S pomogły im być obecnym w krytycznych momentach w sposób, jakiego nigdy sobie nie wyobrażali. Dowódca bazy, teraz pułkownik Peterson, trzymał wszystkie listy w teczce z napisem Wpływy 9-sekundowych. Czytał je w trudnych chwilach, gdy ciężar dowodzenia sprawiał, że wątpił, czy indywidualne działania naprawdę mają znaczenie. Jeden list szczególnie go poruszył od nauczycielki ze szkoły w wiejskiej Montanie. Był uczeń, który potrzebował pomocy, ale zawsze byłam zbyt zajęta, zbyt daleko, zbyt nieprzygotowana. Potem dowiedziałam się o byciu dokładnie tam, gdzie trzeba i wtedy, kiedy trzeba.
Zmieniłam sposób, w jaki zwracam uwagę. W zeszłym miesiącu udało mi się pomóc dziecku, zanim kryzys przerodził się w tragedię. To nie było 9 sekund, ale to był właściwy moment. Dziedzictwo tak naprawdę nie polegało na szybkim bieganiu przez ostrzał. Polegało na uznaniu, że każda osoba ma zdolność uratowania kogoś, jeśli rozwinie świadomość, by zobaczyć, kiedy jest potrzebna, i zaangażowanie, by działać bez wahania. Lata później, gdy ludzie pytali o protokół 9S, tak naprawdę nie pytali o techniki reagowania w sytuacjach awaryjnych. Pytali o to, jak żyć z taką celową świadomością, która czyni cię osobą, na którą inni mogą liczyć, gdy wszystko idzie źle. Stoper Darii wciąż leży w tym magazynie, już nie mierzy czasu, ale wciąż uczy najważniejszej lekcji. Różnica między istnieniem a ratowaniem życia często mierzona jest nie w latach czy miesiącach, ale w sekundach i odwadze, by mądrze je wykorzystać. Jeśli wierzysz w historie, które poruszają serce jak ta, zostaw komentarz i nie zapomnij zasubskrybować Mówię, bo lubię SAP. Opowiadamy historie, które nie powinny zostać zapomniane. Prawdziwi ludzie tworzą i opowiadają historie, nie masy.